Horror Product Ownerów. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o problemach product managerów, czyli właściwie jest to temat, który dotyczy większości projektów I T i dotyka wielu sfer, które są istotne w projekcie. Jakie te horrory mogą być? Jak nimi zarządzać? Jak sobie z nimi poradzić? W dzisiejszym odcinku dam Ci kilka cennych rad, w jaki sposób możesz wyjść z problemów albo w konkretnych sytuacjach poradzić sobie z konkretnym problemem. Zapraszam. Przyjrzyjmy się kilku najczęstszym problemom, z jakimi mierzą się product ownerzy. Pierwszy horror to zmieniające się wymagania. To właściwie dzieje się cały czas w projektach. Nieważne, w jakiej metodyce, metodologii te projekty są prowadzone. Wymagania biznesowe, które są na początku zdefiniowane, biznes wie, co chce, nagle się okazuje, że nie będzie to tak zrobione, będzie to zrobione inaczej. Straszne, tak? Byliśmy już w połowie drogi, development był zrobiony. Tak naprawdę teraz czekaliśmy na to, żeby biznes powiedział: OK, jedziemy z kolejnym, z kolejnym wymaganiem. W tym momencie przychodzi zmiana. Najważniejsze jest to, żeby utrzymać porządek w priorytetach. Wszystkie rzeczy, które robimy, muszą być ustawione w odpowiedniej kolejności. Więc od rzeczy najbardziej istotnych, mam, mam tutaj na myśli wymagania, które są takie kluczowe w danym sprincie, do tych najmniej istotnych. I tak samo powinniśmy podchodzić też do doprecyzowywania tych wymagań z biznesem. Development też powinien w miarę możliwości być dostosowany do tego porządku priorytetów, który, który mamy narzucony. Wtedy łatwiej jest kontrolować te zmiany, łatwiej jest też zarządzać tymi zmianami i jeżeli taka zmiana dotknie na przykład tej, tego najwyższego priorytetu, to jesteśmy w stanie to w miarę dosyć szybko wyłapać i, i na pewno tego reworku związanego z, ze zmianami będzie, będzie dużo mniej. Kolejnym horrorem jest brak przejrzystości, brak określonych celów. I tutaj tak naprawdę biznes może przyjść z wieloma super pomysłami. Cytuję przykłady live. Aplikacja powinna mieć efekt wow. Chcę, żeby aplikacja działała szybko. Chcę, żeby aplikacja była piękna. To są prawdziwe wymagania biznesowe, z którymi mierzę się każdego dnia i tak naprawdę to, co trzeba w takiej sytuacji zrobić, to trochę sprowadzić ten biznes na ziemię, czyli zaproponować jakieś K P I albo jakieś kryteria, które będą definiowały, co to znaczy, że dana aplikacja działa szybko, czyli przykładowo dana akcja, dany przycisk po naciśnięciu w ciągu na przykład dwóch, trzech sekund i to jest czas maksymalny, powinna spowodować to, że coś innego nam się wyświetli na ekranie.
To jest jeden z przykładów. Tak samo jeżeli chodzi o to, w jaki sposób aplikacja ma wyglądać, czyli że ma być efekt wow. Co to znaczy, że ma być ten efekt wow? I to nas zabezpieczy przed tym, że na koniec biznes powie, czy użytkownicy, do których trafia aplikacja, nie, to co zrobiliście w tym sprincie jest do kosza, nie nadaje się do niczego. Kolejnym horrorem to jest presja czasu. Sami wiecie, jak to jest. Przychodzi klient, mówi, potrzebuję tego na wczoraj. I co? Gęsia skórka, tak? Ja też mam bardzo często takie sytuacje, że klienci mówią, chcę tego na już. Co wtedy robić? Jakby bardzo istotne jest planowanie w, w projekcie i ustalanie właściwie, co jest możliwe do osiągnięcia. Bardzo często to, co jest potrzebne na już, w momencie, kiedy rozłożymy to na czynniki pierwsze, może się okazać, że jakby część tych wymagań jest rzeczywiście istotna i dotyka jakiegoś procesu biznesowego, który jak nie będzie dostarczony, to będzie generował stratę, ale całe gro jakichś innych rzeczy dookoła, czy to jak to będzie wyglądało, czy w jakim czasie się wykona, to jest jakby drugorzędna rzecz. Więc warto jest planować to w taki sposób, żeby rzeczywiście znaleźć ten złoty środek, żeby klient, który przychodzi z takim wymaganiem, był zaopiekowany, ale też żebyście spojrzeli na to realistycznie, czyli spotkajcie się ze swoimi deweloperami, ze swoim zespołem, przegadajcie, co jest możliwe, bo nie zawsze dołożenie dwóch deweloperów do istniejących dwóch spowoduje, że dwa razy szybciej coś, coś dostarczycie. Nie jest to możliwe, tak? Tak samo jak nie jest możliwe, żeby dwie, kobie- dwie kobiety urodziły dziecko w cztery i pół miesiąca. Nie da się. Kolejnym horrorem jest brak odpowiedniej komunikacji podczas tworzenia oprogramowania, czy to z biznesem, czy to z zespołem. Pamiętajcie, że takie naprawdę podejście, które ostatnio też miałem do czynienia z, z takim projektem, gdzie product owner spędzał tak naprawdę minimum czasu na tym, żeby się złapać z zespołem i upewniał się tylko, że rzeczywiście ten drumbeat jest, czy jakieś daily spotkanie, ale nie upewniał się, że wszystkie tematy są zaopiekowane i przegadane w taki sposób, że rzeczywiście wszyscy wiedzą, co jest w danej chwili do zrobienia. I to doprowadziło do tego, że każdy miał trochę inne wyobrażenie, co ma być efektem końcowym. Więc to, co jest istotne, nie tylko to, żebyśmy odhaczyli, że na przykład ma być drumbeat i on ma być codziennie, a czasami też ma być podsumowanie raz w tygodniu, że ma być jakaś retrospektywa, że ma być sprint planning. Tylko skupcie się na tym, żeby to było jakościowe, więc tak, żeby wszyscy wiedzieli tak naprawdę, że jesteśmy po tej samej stronie, że jest jedno źródło prawdy. Używajcie dobrych narzędzi do tego celu, do prowadzenia spotkań, do tworzenia dokumentacji. Trzy razy zastanówcie się i upewnijcie, że ta komunikacja jest na najwyższym poziomie, ponieważ to zapewni Wam taki spokój, że projekt będzie na dobrych torach, tak? Że będziemy też wiedzieć, w jakiej sytuacji obecnie się znajdujemy. Nie będzie tak, że Część zespołu będzie uważała, że jesteśmy dalej na zielono, a część zespołu, że jesteśmy już dawno na czerwono. To jest najgorsza sytuacja i w tych momentach lampka zdecydowanie się powinna Wam zapalać. I takim ostatnim horrorem, który jest naprawdę problemem w dzisiejszym świecie, to jest sprawne zarządzanie ryzykiem. Bardzo mało product ownerów zarządza ryzykiem w sposób prawidłowy. Te ryzyka, które się pojawiają, a pojawiają się często, są nie tylko ryzykami, które powinny być zauważone przez product ownerów, ale przez każdego członka zespołu. Więc właściwie takie zaczynanie spotkań wręcz od tego, żeby pytać się, co, czy coś jest takim blokerem w danym projekcie, czy nie jesteśmy w stanie pójść z czymś dalej, co, co nas blokuje, być może jest jakieś dependency z jakimś innym projektem. Od tego powinniśmy zaczynać każde nasze spotkanie i odpowiednio zarządzać tymi ryzykami, bo coś, co, co się pojawi nagle jako ryzyko, może być w dłuższej perspektywie czasu tylko taką lampką, nad którą powinniśmy czuwać i patrzeć, czy to rzeczywiście nie spowoduje, że utkniemy, a też mogą się pojawiać ryzyka, które są tu i teraz blokujące, więc odpowiednio wtedy komunikujemy te ryzyka nie tylko zespołowi najbliższemu, ale wszystkim interesariuszom w projekcie, tak samo klientom i to te ryzyka powinny też idealnie jakby zmieniać nas, nasz cały planogram w taki sposób, że przesuwamy odpowiednie sprinty czy oddanie danej aplikacji do produkcji w takim czasie rzeczywiście realnym, o ile to jest możliwe. Zapraszam Was serdecznie do komentowania, do dyskusji pod tym wideo. Być może się z czymś nie zgadzacie, albo może, może macie jakieś swoje przemyślenia odnośnie tych problemów, tej listy horrorów, o których wspomniałem, a być może są jakieś kolejne, nowe, które widzicie, że rzeczywiście są istotne i o których powinniśmy porozmawiać. Czekam na subskrypcję, czekam na wasze lajki i zapraszam do dyskusji oraz do kolejnych odcinków. Dziękuję, do zobaczenia.